Cześć, witam Was na naszym kanale Akademii P I M. Dziś skupimy się na jednym z najważniejszych etapów wdrożenia systemu P I M, czyli na analizie przedwdrożeniowej. Dowiecie się, czym jest analiza, dlaczego jest tak ważna i co możecie zyskać, przeprowadzając ją dokładnie. Zaczynajmy! Być może samo stwierdzenie analiza przedwdrożeniowa brzmi skomplikowanie. Wyjaśnijmy więc na wstępie, czym jest analiza w praktyce. Analiza to cykl spotkań, warsztatów, gdzie wspólnie z klientem rozmawiamy o jego potrzebach związanych z zarządzaniem danymi produktowymi, rozpoznajemy miejsca, gdzie obecnie znajdują się dane o produktach, analizujemy obecne procesy, a następnie projektujemy nowe w oparciu o wdrożenie P I M. Co jest celem analizy? Kluczowym celem analizy jest uzyskanie pełnego obrazu sytuacji. Jakie dane trafią do systemu P I M, jakie integracje pomiędzy systemem P I M a innymi systemami w firmie będą potrzebne do zbudowania, aby dane trafiły w odpowiednie miejsca i aby uniknąć ręcznego zarządzania zmianą, jakie procesy warto zautomatyzować, a także na jakiej licencji i w jakim systemie P I M najlepiej pracować. Analizę przedwdrożeniową podsumowuje przygotowany przez nas dokument, w którym zebrane są najważniejsze ustalenia i diagramy. Klient otrzymuje rekomendacje wyboru systemu P I M oraz wycenę wdrożenia. Ile czasu trwa analiza? Z doświadczenia wiemy, że na analizę przedwdrożeniową należy zarezerwować około dwa miesiące lub więcej, w zależności od stopnia skomplikowania projektu. Dlaczego? Spotkania warsztatowe to nie tylko rozmowy z naszym zespołem. Sesje warsztatowe często poprzedzają spotkania wewnętrzne w firmie, bo zdarza się, że odpowiedzi na niektóre zagadnienia nie są oczywiste. Na przykład podczas analizy może pojawić się pytanie, jak dokładnie wygląda obecny proces publikacji produktów ecommerce. Ile osób, systemów i plików z danymi uczestniczy w tym procesie? Kto podejmuje i w jakim miejscu decyzję o gotowości produktu do wyświetlania w sklepie? Jak widzicie, ten proces nie dotyczy bezpośrednio pracy w P I M-ie, lecz zarządzania informacją o produkcie. Jest to jednak ściśle związane z analizą, ponieważ P I M stanie się częścią tego procesu. Dzięki temu możemy określić, jak system może wesprzeć pracowników w przygotowaniu oferty do sklepu. Dlaczego analiza przedwdrożeniowa jest ważnym etapem projektu? Dzięki analizie klient zyskuje pełen obraz przyszłego systemu, a także zrozumienie nowych procesów, które pomogą zoptymalizować zarządzanie informacją produktową. Na tym etapie wspieramy klienta w wyborze systemu. Często też uświadamiamy mu, jak zmienić proces zarządzania danymi produktowymi, aby praca z produktami była bardziej efektywna. Wdrożenie systemu i wszystkie elementy projektu stają się dla klienta bardziej przejrzyste. Analiza przedwdrożeniowa to również świadomość pełnych kosztów wdrożenia. Klient wie, ile będzie kosztować cały proces, łącznie z integracjami i automatyzacjami. Co więcej, analiza pozwala wykryć potencjalne ryzyka, dzięki czemu można im zapobiec jeszcze przed startem wdrożenia. Ostateczny dokument analizy to nie tylko zestaw rekomendacji, ale narzędzie do podejmowania świadomych decyzji i argumentacja, która pomaga przekonywać decydentów w organizacji, że wdrożenie systemu P I M jest potrzebne.
Jak przygotować się do analizy przedwdrożeniowej? Dobrze przygotowany klient to taki, który ma świadomość, jak obecnie funkcjonują procesy w organizacji i czuje, w których miejscach proces wymaga usprawnień oraz potrafi te miejsca wskazać. W określeniu, jak procesy będą wyglądać docelowo, pomagamy my, dzieląc się naszym doświadczeniem i najlepszymi praktykami wdrożeniowymi systemów P I M. Jeśli myślisz o wdrożeniu systemu P I M, przygotowaliśmy pięć kroków, które pomogą Ci w przygotowaniu do analizy przedwdrożeniowej. Pierwszym krokiem jest powołanie zespołu. To ważne, żeby wyznaczyć dedykowany zespół, który będzie odpowiadał za współpracę w trakcie analizy i dostarczanie niezbędnych informacji. Szczególnie istotna jest rola product ownera, który będzie decyzyjną osobą i koordynatorem po stronie klienta. Kolejnym krokiem jest zdefiniowanie problemów i oczekiwań. Spróbuj dokładnie opisać, z jakimi wyzwaniami się zmagasz i czego oczekujesz po wdrożeniu P I M-a. Jasne określenie celów ułatwia pracę nad analizą. Następnie wyróżniliśmy mapowanie procesów. Przed rozpoczęciem analizy warto spróbować rozrysować obecne procesy biznesowe oraz architekturę systemową. Nawet ogólne schematy mogą znacząco przyspieszyć proces analizy. Czwarty krok to tworzenie user stories. To bardzo pomocne narzędzie, które pozwala na opisanie potrzeb użytkowników systemu. Przykładowe user story może brzmieć: jako użytkownik chciałbym mieć możliwość masowego dodawania daty publikacji do wielu produktów jednocześnie. Ostatni element to konsultacje wewnętrzne. Warto przeprowadzić wewnętrzne konsultacje w firmie, by zebrać jak najwięcej informacji, które mogą być istotne w trakcie analizy. Ułatwi to współpracę z partnerem wdrożeniowym. Dzięki odpowiedniemu przygotowaniu do analizy przedwdrożeniowej proces ten przebiega sprawniej, a ostateczne rekomendacje są lepiej dopasowane do potrzeb klienta. Podsumowując, analiza przedwdrożeniowa to kluczowy etap we wdrożeniu systemu P I M. Dzięki niej klient zyskuje pełen obraz swojego przyszłego systemu, optymalizuje procesy i minimalizuje ryzyko niepowodzenia wdrożenia. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o procesie wdrożenia P I M, zasubskrybuj nasz kanał i daj znać w komentarzach, o czym chciałbyś jeszcze usłyszeć. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.